Dam Ci bardzo prosty przepis na szczęście. Przepis na szczęśliwe życie. Przepis na uśmiech, niezależnie od tego, co się dzieje, na pełną świadomość tego, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. Dam Ci w tym odcinku przepis i to jeden z najprostszych przepisów. To będzie prostsze od przepisu na omlet. To będzie coś, co pozwoli Ci czuć ogromny spokój w każdej sytuacji, co pozwoli Ci nawet w momencie jednej z największych burz Twojego życia poczuć spokój. Tym przepisem jest miłość do siebie. Tym przepisem jest zaopiekowanie się sobą. I w dzisiejszym odcinku powiem Ci, w jaki sposób to zrobić, bo bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi myli miłość z przywiązaniem, z obowiązkiem, z zależnością, z toksycznością. Dlatego też w dzisiejszym odcinku chcę Ci pokazać, w jaki sposób, co możesz sobie dać, jakie możesz gesty sobie dać po to, żeby zacząć tworzyć przestrzeń, w której kochasz siebie bez warunku. Dzięki czemu znajdziesz się w przestrzeni ludzi, którzy również kochają Ciebie bez żadnego warunku. Gdzie nie musisz płacić za ich uwagę, gdzie nie musisz odwdzięczać się za to, co robią, gdzie po prostu ludzie są odbiciem tego, co Ty robisz sobie. Gdzie ludzie dają Ci dokładnie to, co Ty dajesz sobie, bo na tym właśnie polega lustro. Lustro jest niczym innym, jak po prostu widzeniem w rzeczywistości tego, co Ty dajesz dla siebie i co Ty robisz sobie. Więc chcę, żebyś dostała taki gotowy przepis na to, w jaki sposób siebie traktować każdego dnia, żeby tę miłość bezwarunkową doświadczyć najpierw w sobie, po to, żeby ją móc doświadczać w rzeczywistości. Bo każda twoja relacja, każda relacja, w której teraz jesteś, ona jest odbiciem tego, co ty robisz sobie. Więc posłuchaj mnie uważnie. Miłość do siebie nie ma nic wspólnego z egoizmem. Egoizm jest przeciwieństwem miłości. Nie ma czegoś takiego, tak jak się mówi, że o, jak się kocha siebie, to się jest egoistą albo narcyzem. W ogóle narcyz nie potrafi odczuwać miłości, zacznijmy od tego. <laughs> Egoista to już w ogóle, to definicja egoizmu, w ogóle to w kilku odcinkach to wyciągałam, więc teraz na pewno nie będę, jeśli chcesz posłuchać o tym, co to znaczy, że ludzie porównują na przykład miłość do egoizmu albo o co w tym wszystkim chodzi, to zapraszam Cię do któregoś po prostu z odcinków z tej playlisty. Natomiast Egoizm faktycznie ma definicję tego, że stawiasz tak jakby swoje dobro jako pierwsze, tak? No jasne, na tym to wszystko polega. Zupełnie tak jak ta historia z samolotem. Najpierw stawiasz siebie na pierwszym miejscu, najpierw zakładasz sobie maseczkę, a dopiero później pomagasz innym, bo jeśli sobie najpierw nie pomożesz, to nikt nie będzie miał z ciebie żadnego pożytku. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby całkowicie wziąć ten narcyzm, wziąć ten egoizm, wziąć z kopa go wywalić ze swojego życia, bo to kompletnie nawet koło siebie nie stało. Zapomnij o tym. W ogóle jeśli ktoś tak gada, to naprawdę ma bardzo, ale to bardzo trudne rozumienie miłości. Mało tego. Ta miłość jest rozumiana pod kątem bardzo toksycznym i egoistycznym. Właśnie uzależnieniowym. O, w ten sposób. Czyli jeśli ktoś postrzega miłość jako uzależnienie, jako obsesję, jako obowiązek, jako właśnie związek, czyli że jesteś z kimś związana tak po prostu na amen, niezależnie od tego, czy jest tobie szczęście, czy nie, to właśnie ci ludzie będą tak postrzegać miłość do siebie. <laughs> I wszyscy ci, którzy będą mieli korzyść z tego, że ty ich kochasz bardziej niż siebie. Więc teraz, w jaki sposób dawać sobie tę miłość, żeby nawet przez sekundę nie pomyśleć, że ja jestem egoistyczna i narcystyczna i tak dalej. Miłość do siebie najłatwiej będzie sobie wyobrazić, nawet jeśli nigdy nie doświadczyłaś takiej miłości bezwarunkowej, jeśli nigdy nie dawałaś tej miłości, nie dostawałaś tej miłości po prostu za to, że jesteś, tylko że cały czas cię klasyfikowano. Jak za głośna, to masz karę. Jak taka, to masz karę. Jak nieposłuszna, to masz karę. Jak grzeczna, to jesteś dobra. Wiesz, ten taki system nagród i kar, którym cię traktowano przez całe twoje życie i którym być może ty też traktujesz swoje dzieci, ale to nie jest przestrzeń na to, żeby mieć do siebie o to pretensje. Każdy z nas przeszedł przez jakieś doświadczenie i my potrafiliśmy dać swoim dzieciom, bliskim i tak dalej, tylko to, co sami dostaliśmy. Więc jeśli już jesteś tego świadomy, świadoma, to czas na zmianę, czas na otwarcie się na miłość, która nie będzie miała takiego lęku na zasadzie to wejdzie mi na głowę, jeśli ja będę dawać miłość. Nie, jeśli dasz prawdziwą miłość drugiej istocie, to ta istota odwdzięczy ci się tym samym. Ona ci się nie odwdzięczy wejściem tobie na głowę i tak dalej. Tylko i wyłącznie ta toksyczna relacja może coś takiego zrobić. Toksyczna miłość, czyli taka, która właściwie koło miłości nie stała. To już jest takie zupełnie inne pojęcie.
I teraz, przechodząc do konkretów. Za każdym razem, kiedy zastanawiasz się, czy ofiarowanie sobie miłości <clears throat> jest tym, czym ma być, jak ma wyglądać, to zapytaj się siebie, czy tak byś potraktowała małe dziecko. Czyli na przykład bardzo często jest tak, że robimy coś z przymusu. Bardzo jest często tak, że ktoś nam powie, a zrób to i to. Ty czujesz wewnętrznie, że tego za nic w świecie nie chcesz, ale tak wypada, tak się powinno, bo ta osoba tak oczekuje. To teraz wyobraź sobie swoje dziecko albo siebie jako maluteńkie dziecko, po prostu zwizualizuj sobie to i że podchodzi ta osoba, dajmy na to, i się pyta i mówi do tego dziecka, a zrobisz to i to dla mnie? I ty widzisz, że to dziecko mówi, nie, nie chcę. I teraz wyobraź sobie, że kiedy ty pozwalasz sobie na to, żeby robić coś, co przekracza twoje granice, to tak jakbyś wzięła to dziecko i mimo jego oporu, mimo jego płaczu, mimo jego bólu, zmuszasz go do zrobienia tego. To jest jeden do jednego to, co ty robisz sobie. Bo dziecko, w którym jesteś, tak naprawdę nigdy nie wyjechało, nigdy <laughs> nie rozmyło się. Ty nadal jesteś tym dzieckiem, które ma 3 latka, 2 latka, roczek, 10 latek i tak dalej. Ty nadal jesteś tym dzieckiem i nadal te mechanizmy, które w te dziecko zostały wprogramowane, one nadal tobą kierują. Czyli te momenty wybuchu płaczu, takiego stresu, nerwów, to jest to dziecko twoje malutkie, które płacze w tobie, tylko że po prostu w ciele dorosłego człowieka. Ja nauczyłam się tak kochać siebie, patrząc na siebie jak na małe dziecko. Zanim powiesz do siebie, ty głupia, Boże, jak mogłaś tak zrobić, Jezu, ale jesteś idiotka, to wyobraź sobie, że mówisz to do tego maluteńkiego dziecka. Dosłownie w każdej sytuacji. No jaki ci mogę jeszcze przykład dać? Wyborów życiowych. Wyobraź sobie, że po prostu mówisz do tego małego dziecka, musisz, musisz, nie masz wyjścia. Musisz iść do tej pracy, w której cię wyzywają. Musisz zrobić to. De facto możesz myśleć, że nie masz wyjścia. Twój umysł ci może podpowiadać, że nie masz wyjścia, ale ja ci gwarantuję, że jeśli masz shitowe towarzystwo w pracy, jeśli ktoś cię traktuje jak śmiecia, to po to, żebyś się stamtąd wzięła i zawinęła, a nie żebyś tam siedziała cały czas i pozwalała na to. Te wszystkie nieprzyjemne rzeczy, które się dzieją w twoim życiu, są po to, żeby cię nauczyć wreszcie stawiania granic, zabronienia komukolwiek krzywdzenia tego dziecka, o którym właśnie to do ciebie mówię. Zabronienia, niedopuszczenia do tego. I co ty myślisz, że jak ty powiesz nie, jak ty staniesz w swojej obronie, to co, że skończą ci się opcje? Że skończą ci się możliwości? To właśnie wtedy zamykasz drzwi na to, co jest niezgodne z tobą i niezgodne z tym twoim dzieciątkiem, ale otwierasz drzwi na to, co właśnie jest dla ciebie, co jest dla ciebie najlepsze.
Więc teraz wyobraź sobie też takie sytuacje, w których na przykład mówisz, o, ja spędzam ze sobą czas. I jak ty spędzasz ze sobą czas, to scrollujesz telefon, czytasz książkę, słuchasz muzyki i teraz to nie mówię, że to jest złe, tylko że odróżnijmy spędzanie ze sobą czasu, w którym ze sobą rozmawiasz i docierasz do miejsc, w których cię coś boli, pozwalasz sobie na upust emocji i tak dalej. A jaka jest różnica między tym, jak z kimś spędzasz czas po prostu, żeby sobie potańczyć? Teraz wyobraź sobie taką relację przyjaciółka, przyjaciółka albo na przykład kobieta-mężczyzna. I teraz zadaj sobie pytanie, czy relacja między dwojgiem ludzi byłaby idealna, gdyby jedno i drugie w swoim towarzystwie non-stop czytało książki, albo non-stop scrollowało telefon, albo non-stop na przykład tańczyło, albo non-stop słuchało muzyki. Powiedz mi, jak według Ciebie wyglądałaby relacja między dwojgiem ludzi, którzy by non-stop byli czymś zajęci? Fajnymi rzeczami, no przecież muzyczka jest fajna, no bo przecież oglądanie filmu jest fajne, no bo przecież seriale są fajne, książki są fajne. Ale jak wyglądałaby relacja dwojga ludzi, którzy by non-stop byli czymś rozproszeni w swoim towarzystwie? I teraz wyobraź sobie, że ty tą relację ze sobą opierasz na czymś takim. Nie na spędzaniu czasu w milczeniu ze sobą albo na rozmowie, że bierzesz sobie zeszyt, piszesz ze sobą, rozmawiasz, zabierasz się faktycznie gdzieś, wychodzisz ze sobą. Popatrz na relację z samą sobą, jak na taką wymarzoną relację z wymarzonym partnerem. I teraz zapytaj się siebie, czy faktycznie, jaką wartość by miała twoja relacja? Jaka to by była relacja, gdyby to, co ty robisz sobie, było zastosowane w twojej relacji z drugim człowiekiem, z partnerem na przykład. Jak to by wtedy wyglądało? I teraz, to już taki szerszy temat, to bym musiała to na kolejny filmik w ogóle rozłożyć. Jak wyglądają relacje międzyludzkie właśnie przez pryzmat tego, co ty robisz sobie, czyli to, co przed sekundą powiedziałam w kontekście lustra. Dosłownie ludzie cię będą traktować tak, jak ty traktujesz siebie. Jeśli siebie olewasz, ludzie cię będą olewać. Jeśli siebie traktujesz po prostu z wyższością, ludzie cię będą tak traktować. Jeśli ty traktujesz siebie z obojętnością na zasadzie dam ci 5 minut, posiedzimy razem w ciszy, no to ludzie ci będą tą samą wartość dawać. Żeby ci to pokazać, żeby ci pokazać, co ty robisz sobie. Ale oczywiście nie weźmiesz tego pod uwagę, no bo po co? I teraz te rzeczy, o których ci powiedziałam przed chwilą, patrzenie na siebie z perspektywy dziecka, z perspektywy dorosłego, który patrzy na malutkie dziecko. Druga rzecz, z perspektywy partnera. I trzecia rzecz, ostatnia.
Mówienie do siebie w najlepszy możliwy sposób. Twoim zadaniem jest wyrzucić ze swojego słownika jakiekolwiek obelgi, jakiekolwiek umniejszenia, jakiekolwiek w ogóle nie dam rady. To jest niemożliwe. Jesteś na to zbyt, jesteś na to za bardzo, bierzesz to i wyrzucasz przez okno. Wkładasz sobie w gumioki. Jak to mój dziadek mówił. Wkładasz sobie to wszystko w gumioki. Jeśli zaczniesz na siebie patrzeć przez pryzmat wymarzonej relacji, jeśli zaczniesz na siebie patrzeć przez pryzmat dorosłego, który patrzy na dziecko, dorosłego pełnego miłości, radości. Jeszcze to uzupełnię o jedną rzecz. Bezwarunkowości. Czyli nie jak będziesz grzeczna, to będę cię kochać, tylko ja cię kocham niezależnie od wszystkiego. Niezależnie. Ty możesz po prostu być niegrzeczna, możesz drzeć się cały dzień, możesz płakać cały dzień, a ja cię i tak kocham, bo jesteś po prostu moim dzieckiem, koniec, kropka. I trzecia rzecz to jest po prostu usunięcie umniejszania ze swojego życia w jakikolwiek sposób. W jakikolwiek sposób. I też nie rób tego innym dzieciom. Nie rób tego dla innych ludzi. Patrz na każdego człowieka tak, jakby był tym przepięknym, przecudnym dzieciątkiem. Zaczniesz po prostu najzwyczajniej w świecie kochać ludzi. I to ogromną, przepiękną miłością. Życie jest zupełnie inne, kiedy nagle zaczynasz być człowiekiem, który kocha siebie bezwarunkowo. Nie ma mowy, żebyś przeżywał życie w smutku, kiedy będziesz się kochać bezwarunkowo. Nie ma mowy, że to, jeśli to, co zrobisz, jeśli zastosujesz te rzeczy w swoim życiu, nie ma mowy, żeby w najgorszych momentach swojego życia, żebyś nie czuł, że <laughs> najważniejsze, że masz siebie. Dosłownie najcięższy moment twojego życia, jak będziesz wracać sam do domu, zostawać sam ze sobą, to będziesz po prostu kochać tego człowieka. Będziesz zostawać z miłością swojego życia. W twojej głowie będzie narracja, która brzmi jak narracja najcudowniejszej istoty na tej planecie, jak narracja, jak boska narracja, jakby sam Bóg do ciebie przemawiał. Bo Bóg cię tak widzi. Bo Bóg cię widzi jako jego własne dzieciątko, po prostu jego kopię.
Istotę, przez którą on się wyraża. Boską istotę. Ty możesz trwać w tym uczuciu. I pragnę tego dla ciebie. Pragnę tego dla ciebie, byś trwała w tym uczuciu, gdzie kochasz siebie bez żadnego warunku. Jestem przeszczęśliwa, że mogłam Ci o tym powiedzieć i zapraszam Cię z całego serca do masterclassa 5-modułowego, gdzie są jeszcze medytacje, ćwiczenia, które zresztą zrobisz w jeden dzień niecały, a które pozwolą Ci na to, żebyś już nigdy nie cofała się ze strachu przed tym, że coś Ci się nie uda, które sprawią, że będziesz wzrastać każdego dnia w świadomości i miłości, podejmując decyzje, których już nie będziesz się po prostu bać, gdzie już nie zaprzeczysz swojej mocy i swojej mądrości. Linka znajdziesz oczywiście w opisie albo w przypiętym komentarzu i zapraszam Cię do eventu na żywo. 18 października spotkamy się na żywo. Ty, ja i inne cudowne istoty, które przyjadą tam po to, żeby ujrzeć swoją moc i wyjadą zupełnie innymi istotami. Nie mogę się doczekać, aż pokażę Ci, że nie ma w Tobie żadnego limitu, że limity to iluzja, że limit jest czymś, co jest tylko i wyłącznie założeniem w Twojej głowie. Zapraszam Cię z całego serca. Nie mogę się doczekać, aż Cię zobaczę. Napisz do mnie maila, jeśli chcesz się zapisać na event, dlatego że miejsca się powoli rozpływają. Nie mogę się doczekać, aż Cię zobaczę, aż Cię poznam. I bardzo Cię proszę, napisz w komentarzu jakąś sugestię dotyczącą odcinka kolejnego. Być może jest coś, na czym Ci bardzo zależy. Z wielką przyjemnością przyjmę od Was takie propozycje odcinkowe. Nie obiecuję, że wszystkie nagram, ale z pewnością będę je zapisywała na listę. Jestem przeszczęśliwa, że tu jesteś. Wszystkiego co najlepsze.